Udział w targach e, mieszkaniowych daje wystawcy możliwość zaprezentowania aktualnej e, oferty mieszkaniowej. E, Jeśli chodzi o naszą e, firmę, e, największym powodzeniem cieszą się mieszkania e, do pięćdziesięciu metrów kwadratowych e, z osobnymi kuchniami, jak i z aneksami kuchennymi do czterdziestu metrów kwadratowych. Klienci e, szukają mieszkań e, jak, e, o na jak najmniejszym metrażu i jak największej ilości pokoi.
Nie ma jednej odpowiedzi, które mieszkanie jest naj, najfajniejsze, najważ-, naj, najlepsze. Dobre mieszkanie to tyle, ile mamy klientów, dla tego, każdego klienta to jest właśnie to mieszkanie. Dla klienta, który chce kawalerkę na parterze, dla niego jest wymarzone mieszkanie kawalerka na parterze. Dla klienta, który chce open space sto siedemdziesiąt metrów, również dla takiego klienta mamy oferty. Jako że do oferty zawsze klient jest w stanie wcześniej sobie, sobie dotrzeć, gruntuje sobie pewnie tą ofertę, markę firmy, jeżeli widzi na każdych tych najważniejszych imprezach targowych. Wiąże się to z jakąś, z jakąś, z jakimś stałym byciem firmy na rynku nieruchomości.
Jak najbardziej edukowanie w każdej formie jest potrzebne, a na targach tym bardziej, bo wydaje mi się, że teraz nabywcy po tym, jakie pytania zadawali, z jakim zainteresowaniem się spotkał wykład, yy, myślę, że teraz będą wiedzieli już, o co pytać deweloperów bezpośrednio już w rozmowach na, już przy, kolejnych, przy konkretnych stoiskach. Przedmiotem wykładu były przede wszystkim obowiązki dewelopera i uprawnienia nabywców. Yy, najczęściej pytali oczywiście o to, w jaki sposób yy, zabezpieczyć się yy, przed ewentualnymi błędami. Interesowało ich też to, w jaki sposób sprawdzić samego dewelopera, żeby inwestycja była zrealizowana skutecznie i zostało później przeniesione prawo tytuł do nieruchomości na nabywcę.
Z punktu widzenia wystawcy takiego jak my, czyli który ma w swojej ofercie rzeczy, które już są do wyposażenia wnętrz, to istotne jest to, żeby po prostu pozyskać ludzi, którzy dopiero kupują te mieszkania, czyli naszych potencjalnych klientów, którzy dopiero w przyszłości będą myśleć o jakichś wykończeniach typu właśnie kuchnie, łazienki, tego typu rzeczy. No a my tu już jesteśmy, także od razu gdzieś tam już zaszczepiamy w nich taką, takie pragnienie posiadania panela na przykład szklanego. Także dla nas najważniejsze jest to, żeby po prostu pozyskać tych klientów, którzy tutaj w przyszłości będą później u nas purchasować.
Jesteśmy szczęśliwi, że możemy spotkać się oczywiście z klientami jak najbardziej, ale również spozycjonować się w grupie deweloperów, ponieważ Szafy Komandor jest to następny krok po zakupie mieszkania i biorąc pod uwagę, że deweloperzy zauważyli potrzebę rynkową i mieszkania, które projektują, mają już specjalne przestrzenie przeznaczone na garderoby, chcemy wspólnie z nimi przygotować ofertę kompletną.
Odwiedzający targi pytają o małe mieszkania, o średnie mieszkania i o duże mieszkania. Stąd mamy grupę klientów, która poszukuje mieszkań w celach inwestycyjnych i to są osoby szukające faktycznie mniejszych mieszkań. Osoby, które szukają mieszkań dla siebie, to są mieszkania dwu-, trzy- i czteropokojowe. Także mamy pełne spektrum oferty i wszystkich zapraszamy do zapoznania się.